Oczekiwania były bardzo proste. <laughs> Ma być najlepiej, jak może być. Okej, to porozmawiajmy o tym, co się dzieje w tym projekcie, a zacznijmy właściwie od tego, dlaczego taki projekt jest tutaj robiony. Mamy V-klasę, mamy ją najnowszą, jeszcze nawet nie ma na sobie tablic rejestracyjnych. To jest V-klasa, która wyjechała z fabryki z najlepszym systemem nagłośnienia, czyli Burmesterem. Właściciel tego samochodu posiada więcej tego typu samochodów, posiadał również wcześniejsze V-klasy, no i zdecydowanie <laughs> dźwięk w tym samochodzie nie jest dla niego wystarczający. Także nie jest tutaj źle, ale poprawiamy. Jest to samochód, w którym jest spędzane naprawdę bardzo dużo czasu i nie ma tutaj najmniejszych kompromisów. Jakie były oczekiwania właściciela tego samochodu? Oczekiwania były bardzo proste. <laughs> Ma być najlepiej, jak może być. Znamy już troszeczkę właściciela, wiemy, jak tutaj ma być, czyli ma być bardzo jakościowo, ma być to super system, naprawdę takie z krwi i kości SQ. Natomiast właściciel musi tutaj czuć, słyszeć jednak troszeczkę więcej tego basu, także musi mieć z czego odkręcić i tutaj podjęliśmy wspólną decyzję, <laughs> że oprócz jednego subwoofera takich subwooferów będą dwa. Znając oczekiwania i wymagania właściciela, skonfigurowaliśmy taki zestaw, aby chłopaki mogli go bezproblemowo zamontować, aby po prostu właściciel cieszył się bezkompromisową muzyką.